Na jedną, na drugą stronę i zasuwamy. Nogi do góry, no świetnie, zobacz. Nogę do góry, no super.
Ale super.
I e, praktycznie bez tej laski, bez, bez wspomagania.
Ale fajnie, tato.
No. No zobacz, o. I sam.
Co ty wyczyniasz?
No, popatrz. I sam. I stop, tak? No bo to odpocząć teraz trzeba ciutkę, dobra.
Mhm.
Dobra. O. I znowu zaczynamy, tak? I buju, buju. <laughs> Wiesz, jest teraz górka, to jest trochę ciężko, no ale spokojnie. No,
No, jeszcze daleko.
no jeszcze wiesz, ale już jest. Trzeba troszeczkę podejść. Tak, i pa. I jedna, i druga. I buju, buju. I spokojnie, tak jest. I do góry, tak, świetnie. No i świetnie, zobacz. Rewelka. Rewelacja. No, <laughs> słuchajcie, idzie sam. Bez problemu. To jest niesamowite.
I to pod górkę.
I, i